Kolejny już dzień toczy się proces, gdzie pozwanymi jest Stowarzyszenie Rodzin Wielodzietnych Warszawy i Mazowsza. I obserwując to już trzeci, trzeci dzień taką rozprawy i przedtem uczestnicząc, uczestnicząc w mediacjach pojednawczych, które stały się fiaskiem na koniec, widzę jedną rzecz, którą może koledzy nie zauważyli, mianowicie chce się nam udowodnić, że my dy-, chcemy dyskryminować kogokolwiek. A rzecz ma się odwrotnie. To my jako rodzice jesteśmy dyskryminowani. Nie tylko zauważam i w tym procesie sądowym, bo to jest dyskryminacja, kiedy padają pytania do na przykład naszych świadków dzisiejszej rozprawy, które są tendencyjne, nie są przerywane. A gdy odwrotnie to się dzieje, gdy padają pytania do strony przeciwnej, jest pobłażane i można na to pytanie odpowiedzieć. Chcę powiedzieć jeszcze taką jedną rzecz, mianowicie to pojęcie edukacji antydyskryminacyjnej, jak wszystkich innych podobnych poczynań ruchu L G B T, je, ma wymiar bardzo pozytywnego słowa. Tam nie ma, nie ma złego słowa. Jest albo miłość, tolerancja, równość, a my tego przecież wszystkiego nie negujemy, tylko my jako rodzice mamy zobowiązani jesteśmy wobec państwa, wobec Boga, wobec rodziny, uczyć dzieci odróżnienia dobra od zła. Jeżeli podstawą rodziny jest i państwa istnienie, istnienia jest demografia, no to jak mogę uczyć dziecka, że dobrem jest, kiedy dwaj panowie lub dwie panie założą rodzinę i chcą mieć dzieci, w jaki sposób? To, to jest od razu klęska na samym początku. W związku z tym nie wchodzę w to, że jest manipulacja, że dziecko się wciąga, które się przyzwyczaja do pewnych obrazów i później może ewentualnie wybrać płeć. To nie o to chodzi, bo manipulacje były, są i będą. Chodzi mi o to, że pierwszy raz doświadczam w swoim życiu, mając siedemdziesiąt pięć lat, że mi się odbiera prawo do wychowania dzieci. To ja jestem dyskryminowany, a nie, że ja tamte osoby dyskryminuję. Bo ja nie wchodzę do ich środowiska, tylko oni wchodzą na siłę do mojego. I to jest takie podsumowanie dzisiejszej obserwacji w sądzie, bo widzę, że nawet świadek, pani dyrektor szkoły na Bertolda Brechta, bardzo podobały mi się jej wypowiedzi, wcale nie widzę tam zła, wręcz odwrotnie, wiele się bym zbliżył się do jej poglądów, bo ona powiedziała jedno zasadnicze, najważniejsze pytanie, które od trzydziestu lat próbuję walczyć i mi się nie udaje. Chodzi o rozszerzony program profilaktyczny Który rozszerza ten temat antydyskryminacji i też orientacji seksualnej. On może być ujęty w tym programie. A dlaczego jest tak ważny? A dlatego, że program profilaktyczny dla każdej szkoły na początku roku szkoły musi przegłosować Rada Rodziców i dyrektor nie może rozpocząć żadnego programu profilaktycznego bez zgody rodziców. Nawet jak jest jeden, jedno z rodziców ma wątpliwości, dyrektor nie odważy się tego puścić dalej. Ale jeżeli dany dyrektor jest zmanipulowany światopoglądowo, to będzie dopychał kolanem, żeby wszystko przeszło. I tak samo miałoby to miejsce na Bertolda Brechta, gdyby nie interwencja naszego stowarzyszenia rodziców, ponieważ ten program został tam wycofany.